Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających. Już chyba przed świętami to będzie ostatni odcinek, także już moim widzom na kanale życzę wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku, bo już zbliżają się święta. W dzisiejszym odcinku bar mleczny Bambino, czy warto kupić, omijać, czy rozważyć. Znajduje się Krucza Róg Hożej w Warszawie i jest to bar, który istnieje od lat, nawet za komuny istniał. I czy warto kupić tam? Oczywiście, że warto kupić. Ceny są niestety już normalne, nie tak jak za komuny, że to się opłacało kupić. Ceny są normalne, porcje są dość małe. Za taką porcję ziemniaków musiałem zapłacić 11 zł. Za taki mały żeberko 11 zł. No i za sałatkę 4,50, więc widzicie, że tanio nie jest. Razem to dało 27 zł. Coś takiego. Natomiast byłem ostatnio w Łomiankach i tam testowałem bar mleczny. I jeden z widzów napisał, że 10 ocena najlepsza. Otóż nie do końca, ja mu tam dałem, nie pamiętam, trójkę chyba. To tutaj muszę dać piątkę. Jedzenie jest po prostu wspaniałe. Tak jak za komuny, jak u mamy, jak u babci. Nic nie jest tu oszukane. Oczywiście ceny są wysokie. Nie da się ukryć, widać to, że jest mniej ludzi, ale za to przychodzą tutaj aktorzy znani aktorzy z serialów chociażby. Przychodzą tutaj jeść, a mają dużo pieniędzy, a mimo wszystko tu przychodzą jeść, bo tu jest smacznie. I to jest najlepsza rekomendacja, że nawet tacy ludzie przychodzą do baru mlecznego zjeść, bo tutaj po prostu dobrze karmią. Więc daję maksymalną ocenę piątkę. Uważam, że jest to najlepszy bar mleczny w Warszawie. Niewątpliwie są rzeczy do poprawy, jak choćby czystość. Przydałaby się wymiana choćby sztućców, talerzy, bo to, co serwuje, to jest komuna. Po prostu jest to wszystko brudne. Nie da się ukryć tego. Więc sugeruję tutaj miastu, pan prezydent Trzaskowski chyba tym zarządza, żeby jak najszybciej wymienić tutaj po prostu sztućce, bo jest to dość higieniczna rzecz. I talerze, no i kubki i tak dalej, i tak dalej.
Poza tym jest w miarę czysto, więc jeżeli chodzi o smak, to jest bardzo dobry. Nie właśnie to w Łomiankach było takie szpitalne jedzenie. Tutaj wszystko jest po prostu, no ma smak jakiś. Tam brakowało smaku w Łomiankach. Wszystko jest prawdziwe, tak jak kiedyś było za komuny. Tylko niestety porcje się zmniejszyły, a ceny poszły do góry. Jeszcze raz wesołych świąt, do usłyszenia, hej!